Dziś chciałbym powiedzieć trochę o kryzysie w Chinach, który najwyraźniej narasta i nie ukrywam, że napełnia mnie to nadzieją. Ogólnie nie jest dobrze cieszyć się z kryzysów, raczej fajnie jest życzyć wszystkim szczęścia, powodzenia i prosperity. No ale Chiny Ludowe nie są państwem, które nadaje jakby światu pozytywny rytm i które warto by było brać za przykład i które warto by było naśladować. Niedobrze by było zatem, gdyby Chiny z ich totalitarnymi tendencjami, z ich coraz lepiej rozwijającą się technologią dotyczącą ścisłej kontroli wszystkich poddanych partii komunistycznej, gdyby takie właśnie państwo zdominowało cały świat. A o tym, że Chiny mogą zdominować cały świat, krakał już Jacek Bartosiak, uważany wciąż przez wielu Polaków za jednego z wybitniejszych geopolitologów w Polsce. Pamiętam, że już grubo przed COVID-em, nie wiem, 7 lat temu, 8 lat temu, Jacek Bartosiak na swoich blogach twierdził, że Chiny już wygrały rywalizację ekonomiczną i polityczną ze Stanami Zjednoczonymi i kiedy w pewnym momencie, chyba podczas rządów Trumpa, Jacek Bartosiak zorientował się, że Stany Zjednoczone odcinają się od Chin, odwracają ideę Nixona mówiącą o tym, że Chiny, jeśli zostaną dopuszczone do globalnego rynku na normalnych zasadach, mimo ich łamania, ucywilizują się, więc gdy Trump jako pierwszy prezydent Stanów Zjednoczonych mocno odwrócił tą tendencję, nawołując do tego, żeby przenosić produkcję z powrotem do Stanów Zjednoczonych albo do innych krajów, ale nie do Chin, no to wtedy Jacek Bartosiak twierdził, że o, Stany Zjednoczone jeszcze próbują walczyć, bo może coś z tego będzie. I oczywiście mówił też, żebyśmy my lawirowali jako Polska między Stanami Zjednoczonymi i Chinami, jakby w ogóle nie miało znaczenia, jakie są wartości amerykańskie, jakie wartości są Chin Ludowych. No co moim zdaniem ma fundamentalne znaczenie dla cywilizacji i dla każdego, kto chce szukać sojuszy. No i oczywiście nawoływanie państwa Europy Zachodniej, jakim jest Polska, do tego, żeby lawirowało między Chinami a Stanami Zjednoczonymi jak między równymi podmiotami, traktując je na równi, no było totalnym szaleństwem i wydaje mi się, że było to lobbowanie za Chinami Ludowymi, nie wiem czy świadome, czy nieświadome, ale no na pewno nie było to korzystne dla naszej przyszłości. No i teraz dowiadujemy się, że Chiny Borykają się z coraz większymi problemami, że doznają jakby zastopowania gospodarczego, które jest związane w dużej mierze z kryzysem na chińskim rynku nieruchomości, gdyż od lat już Chińczycy budowali nadplanowo ogromne ilości nieruchomości, które stoją w dużej mierze puste, napędzając w ten sposób sztucznie PKB. No i okazuje się po prostu, że ten model jakby rozwijania gospodarki nie działa i następuje w tym modelu pęknięcie i coraz deweloperzy chińscy mają coraz większe problemy, co wiąże się też oczywiście z tym, że spora grupa osób, która pracowała przy budowie, ale też przy sprzedaży mieszkań, nie ma pracy. Innym problemem chińskim jest to, że wprowadzono program kontroli urodzin. Teraz już go praktycznie nie ma, ale był przez długie lata i doprowadził do sytuacji, gdzie całe pokolenia miały model rodziny 2+1, dwoje rodziców plus jedno dziecko. Tutaj oczywiście, podobnie zresztą jak w wielu państwach Azji, na przykład w Indiach, rodzice, gdy muszą się zdecydować na jedno dziecko, no to po prostu chcą chłopca. Dziewczynka jest w tej kulturze dużo mniej warta, wartościowa, cenna niż chłopiec. I w związku z tym ten model 2+1 to był przeważnie model dwoje rodziców plus jeden chłopiec. Czyli do tego, że nastąpiło pokolenie o bardzo niewielkiej ilości młodych ludzi, to doszło też to, że to pokolenie składa się głównie z mężczyzn. Do tego dochodzi też problem bezrobocia, co jest bardzo dziwne, ale w Chinach są gigantyczne problemy z bezrobociem, zwłaszcza wśród młodych ludzi. I jest to taki dosyć paradoksalny problem, chociaż nie do końca, bo są miejsca pracy w Chinach, ale są to miejsca pracy przy bardzo prostych, mechanicznych czynnościach, a młodzi ludzie w Chinach coraz częściej są wykształceni. No i oczywiście tak samo jak my, nie chcą brać sobie pracy związanej z powielanym przez 12 godzin na dobę jednym ruchem, nie wiem, zszywaniem jakiejś kieszeni w spodniach, dokręcaniem jakiejś plastikowej nakrętki na kanister czy na inne urządzenie proste made in China. Oni chcą pracy wyrafinowanej, specjalistycznej, a takiej pracy nie ma. I tutaj zwłaszcza ten rynek deweloperski upadający, no też sprawia, że wielu ludzi, którzy zajmowali się zarządzaniem, handlem, nie może znaleźć pracy, jeśli ktoś nie ma umiejętności technicznej. Z drugiej strony, pomimo rosnącego bezrobocia w Chinach, brakuje Chińczykom rąk do pracy właśnie w tych prostych sektorach. W budownictwie jako zwykłych robotników, w fabrykach jako zwykłych robotników. Tutaj chińscy przedsiębiorcy często borykają się z brakiem rąk do pracy. Na to nakłada się kolejny problem, że Chiny są kompletnie nieatrakcyjne dla migrantów z zewnątrz. Europa łata swój rynek pracy migrantami. Moim zdaniem robi to często w sposób głupi, bo często są przyjmowane miliony osób, które nie potrafią pracować, nawet nie znają języka, nie znają naszego alfabetu, ale są z tego światowego proletariatu, jakim jest świat islamu. No, moim zdaniem obok wybitnych, wspaniałych specjalistów z Egiptu, którzy rzeczywiście istnieją, i z paru innych państw arabskich, no to często ta migracja, która przychodzi do Europy, jest bardziej problemem niż jakimś korzystnym zjawiskiem. Również problemem dla państw, które są wyjaławiane przez odejście tych ludzi. No i też problemem dla tych ludzi, którzy przecież nie znajdując sobie w Europie godnego zajęcia i godnego życia, też będą skorzy do buntu, będą skorzy do protestów, będą skorzy do depresji i być może nawet do samobójstw za jakiś czas, a na pewno, jak wiemy, niektórzy są skłonni do zamachów terrorystycznych. Ale no oczywiście oprócz tej głupiej, nieprzemyślanej, naiwnej, idealistycznej czy też ideologicznej migracji, w Europie mamy do czynienia ze zwykłą migracją, taką jak na przykład w Polsce, nie tylko z Ukrainy, gdzie no jest potrzebna jakaś ilość ludzi do pracy w korporacjach i tak dalej, i tak dalej. I często nawet nie kosztem polskiego pracownika korporacje przyjmują wielu pracowników, żeby rozwijać się we Wrocławiu, w Warszawie, w Krakowie, czy w Poznaniu, czy w innych miejscach w Polsce. I to jeśli jest jakoś tam kontrolowane, jeśli nadal stawia się wymóg, że obywatel powinien zdać maturę po polsku i powinien wyrazić zainteresowanie kulturą polską, a nie po prostu ktoś staje się obywatelem, bo nie można go deportować, tak? To jest bez sensu. Natomiast jeśli ktoś staje się obywatelem, bo rzeczywiście nim chce być, no to spoko, a jeśli ktoś przyjeżdża do pracy i nie chce zostać obywatelem, no to oczywiście powinien po jakimś czasie wrócić do siebie. To jest normalny model i w tym nie ma nic złego. No w każdym bądź razie, mimo tych różnych kulejących i niekiedy drastycznych problemów z falami migracyjnymi w Europie, no to oczywiście istnieje plus taki, że Europa ma soft power, że tak samo zresztą jak Stany Zjednoczone i ogólnie jak cały Zachód, Australia, Kanada, Nowa Zelandia, I ludzie chcą przyjeżdżać do Polski, chcą przyjeżdżać do Anglii, do Niemiec, do Stanów Zjednoczonych, do Australii. Oczywiście wydaje mi się, że nadal do Australii czy do Stanów Zjednoczonych bardziej niż do Polski, ale to się zmienia. My jesteśmy coraz bogatsi, coraz lepiej się rozwijamy i do nas też coraz więcej ludzi chce przyjechać i chce tu żyć, chce tu pracować. No i oczywiście to jest korzystne, zwłaszcza jeśli dbamy o to, żeby rozróżnić między pracownikiem sezonowym a obywatelem, bo rynek znajduje ręce do pracy, tak? Rynek nie wpada w zadyszkę. Nie ma też problemu między aspiracjami młodych, wykształconych autochtonów, a zapotrzebowaniem na prostsze czynności. Po prostu nadal wciąż są na świecie ludzie zainteresowani prostszymi czynnościami. No, tak sobie radzą, chociaż w dosyć brutalny sposób, państwa Zatoki. To znaczy na przykład Arabia Saudyjska, Katar, Emiraty Arabskie, Oman, Kuwejt przyjmują masę ludzi z okolic Oceanu Indyjskiego i z biedniejszych państw arabskich, które pracują w prostych rzeczach, na przykład jako budowniczowie na wielkich budowach. No takie Emiraty czy Katar to są wielkie budowy, to są bardzo bogate państwa dzięki dużym złożom paliw kopalnych i dzięki temu one mogą budować czasem nawet nad plan mnóstwo rzeczy, licząc niekiedy na to, że kiedy już paliwa kopalne się skończą, no to tworzą jakąś infrastrukturę pod coś innego i czasem ma to sens. No w każdym razie ci wszyscy ludzie z Pakistanu, z Egiptu, z Somalii, ze Sri Lanki, z Indonezji, z Filipin, którzy przyjeżdżają do państw Zatoki, choć są traktowani jak niewolnicy, choć dochodzi do budzących grozę ataków na prawa człowieka, w sensie traktowania ich jako nieobywateli, jako niewolników, którym się zabiera czasem paszporty, którzy nie mogą wrócić, którzy muszą spłacać dług za sam przyjazd, którzy są wynagrodzani za jakieś totalne grosze w stosunku do realnych cen i zarobków w takich państwach jak Kuwejt czy Emiraty Arabskie, czy Arabia Saudyjska, no to mimo wszystko ci ludzie no też łatają ten rynek pracy, a nawet sprawiają, że milionowe społeczeństwo Emiratów Arabskich może korzystać z pracy wielu milionów ludzi, tak, dzięki swojemu bogactwu. Oczywiście Chiny nie mają problemu aż takiego, prawda? No, ciężko sobie wyobrazić, żeby do Chin napłynęło tylu migrantów ekonomicznych pracujących, żeby nagle Chińczycy stali się mniejszością, tak, żeby ten 1 400 000 000 ludzi nagle zyskał jeszcze więcej ludzi, którzy na nich pracują. To raczej nie jest potrzebne. Ale problem polega na tym, że kto tak naprawdę chciałby przyjechać do Chin i pracować tam? No przypuszczam, że ludzie z Korei Północnej i może niektórzy ludzie z Afryki, z bardzo biednych państw Afryki, ale Chiny na razie nie tworzą żadnego klimatu, nie mają soft power, która by tych ludzi zachęcała. Nie mają nawet takiego letniego soft power, jakie czasem jednak dzięki wielkim pieniądzom z paliw kopalnych zdarza się mieć państwom Zatoki, państwom, które żyją z petrodolarów i które bynajmniej nie słyną z humanizmu i z kultu praw człowieka. Kolejny problem dla Chin jest taki, że Chiny oczywiście rywalizują ze Stanami Zjednoczonymi, rywalizują też za pomocą zbrojeń, za pomocą potęgi militarnej. No i pojawia się pytanie o to, czy armia osób, które nigdy nie miały rodzeństwa, armia jedynaków, będzie dobrą armią. Wiemy, że w Chinach ci rodzice, którzy zostali zmuszeni do tego, żeby mieć tylko jedno dziecko, wbrew duchowości czy też tradycji konfucjanizmu, który każe mieć dużo dzieci, który kładzie ogromny nacisk na czczenie przez potomków rodziców i tak dalej, czyli trzeba mieć dzieci, żeby rodzice, ci starcy, tacy mandaryni chińscy byli czczeni, no to oczywiście musi być jakaś rodzina, która ich czci, muszą być te następne pokolenia. A tutaj mamy tylko jednego syna. No i w tym momencie oczywiście z jednej strony tego syna się rozpieszcza, inwestuje się w niego, z drugiej strony oczywiście oczekuje się, że on będzie też tą tradycję konfucjańską, tego szacunku dla starszych kultywował. Pytanie, czy taki jedynak, który prawdopodobnie nadal ma ogromny respekt dla osób starszych, będzie dobrym żołnierzem. Mi się wydaje, że aby być dobrym żołnierzem, z jednej strony dobrze jest być mimo wszystko indywidualistą. Najlepsze armie świata to są takie, które stać jednak na samodzielność działania, że są jednostki, drobne jednostki, które są w stanie wykonywać polecenia samodzielnie. Tutaj Rosjanie w walce z Ukrainą mają właśnie gigantyczny problem dotyczący tego, że często ich front się zatrzymywał, bo czekano na rozkazy z góry. Dowódcy drobnych oddziałów, niżsi rangą, bali się podjąć jakiekolwiek działania, jeśli nie otrzymali wyraźnego rozkazu z góry, tak? I oczywiście to na współczesnej linii frontu jest duży problem. Wydaje mi się, że w Chinach też raczej tak będzie, że jednak ten respekt dla starszych będzie jeszcze silniejszy niż w totalitarnej putinowskiej Rosji, gdzie w dużej mierze walczą w jakimś sensie najemnicy, którzy raczej nie powinni mieć aż takiego kultu swoich przełożonych, no ale nie wiem. Natomiast w Chinach, no to z jednej strony mamy tych jedynaków w armii, prawda, czyli ludzi, którzy nigdy nie mieli rodzeństwa i którzy nie są jakby przyzwyczajeni do takiej horyzontalnej współpracy, czyli współpracy z ludźmi, którzy nie są ani niżsi, ani wyżsi rangą, tylko są jakby równi, tak? No wojsko to mimo wszystko jest spora grupa osób, którzy są sobie równi rangą, którzy powinni się dla siebie nawzajem starać, dla siebie nawzajem poświęcać i słuchać w mniej lub bardziej pobożny w cudzysłowie sposób swoich przełożonych. Więc mnie się osobiście wydaje, że taka armia jedynaków raczej będzie słabo walczyć, że wychowana jak mali cesarze, jak się mówi o tych jedynakach w Chinach, rozpieszczana. Widziałem wiele takich chińskich rodzin, to taki dzieciak może zrobić wszystko, wskoczyć na stół, wysmarować obcej osobie twarz jakimś błotem, a rodzice go tylko pogłaszczą po główce, czy wszystko dobrze, syneczku, chcesz jeszcze czegoś? No może jakby dziadka tak sprał po twarzy, to może wtedy miałby problem, ale jeśli chodzi o jakąś obcą osobę niespokrewnioną, to jest to taki dosyć bezczelny bachor, taki jedynak. No i to nic dziwnego, no skoro rodzice wywodzący się z tradycji, która od stuleci, od tysiącleci kultywowała te więzi rodzinne, nagle są jakby ich odczucia, ich oczekiwania są jakby skupione na jednej osobie, jednej młodej osobie, no to ciężko się dziwić, że ta osoba jest mocno rozpieszczana i taka wręcz często no, socjopatyczna w tym swoim rozpieszczeniu, tak? No i druga rzecz, no to oczywiście to, że taki jedynak, jeśli wywodził się z w miarę zasobnej rodziny, no był dosyć rozpieszczony też tak fizycznie. Oczywiście w Chinach nadal jest mnóstwo biednych ludzi, rolników, którzy są bardzo niedoceniani, bardzo prześladowani, bardzo spychani na margines i być może to właśnie z tych ze wsi, z prowincji chińskiej będą się wywodzić ci najlepsi chińscy żołnierze. No ale pytanie, czy Chiny, które nie są wieczne, które nie są wcale też starą cywilizacją, bo grecka cywilizacja jest dużo starsza. Mało jest na świecie tak starych miast nieprzerwanie zamieszkanych jak Ateny. Być może Ateny są najstarszym miastem. Ono jest w Europie, a nie w Chinach. Moim zdaniem Chiny sięgają jakąś taką rzeczywistą historią góra VII wieku przed naszą erą, chociaż mówi się nawet o 2000 którymś przed naszą erą, ale konia z rzędem temu, kto pokaże dużo śladów poza brązowymi gongami, których datowanie jest może niewłaściwe, tak? Bo ja mam spore wątpliwości, czy to jest aż tak stara cywilizacja. W każdym razie na pewno jest to cywilizacja w dużej mierze zmieniona przez Indię. Buddyzm, tak samo zresztą jak w Japonii, wywarł ogromne zmiany w Chinach. Niestety one się nie przyjęły, przyjęły się jeszcze inne rzeczy, na przykład komunizm radziecki.
No i to uleganie nowym wpływom, ten jakby brak własnego kręgosłupa też pokazuje, że to nie jest aż tak stara cywilizacja, że nie należy sobie wymyślać, że Chińczycy to są jacyś wielcy mędrcy, którzy planują z wyprzedzeniem na 100 lat i po prostu nas wszystkich pokonają swoim rozsądkiem. Już ten kryzys demograficzny chiński, o którym mówiłem przed chwilą, pokazuje, że wcale tak nie jest, że wcale nie planują. To, że Mao wybił inteligencję chińską, to też pokazuje, że to wcale nie jest aż tak mądre społeczeństwo. No i wydaje mi się, że Chiny utknęły, chociaż oczywiście możemy się obawiać tego, że będąc nadal drugim mocarstwem na świecie, no jeśli dojdą do wniosku, że już lepiej nie będzie, to podobnie jak Rosja będą chciały no, zaśpiewać taki swój militarystyczny łabędzi śpiew, powalczyć o to, żeby jednak być imperium, zwłaszcza że Zachód sprawia wrażenie pewnej degrangolady, degeneracji, prawda, bo mamy przecież idee, które są zupełnie abstrakcyjne i przesadzone, które są na Zachodzie i które no, pozwalają myśleć ludziom z innych cywilizacji, że z nami, ze Stanami Zjednoczonymi, z Europą, z Kanadą jest coś nie tak, <laughs> że przesadzamy i być może jesteśmy bardzo słabi. No i to też oczywiście dalszy los Chin zależy od tego, z kim one rywalizują. Jakby rywalizowały z Amerykanami, którzy by mieli podejście takie jak w latach 60., to już by w zasadzie przegrały. Ale jeśli rywalizują z Amerykanami, którzy się winią za historię i to w taki dziwny, wybiórczy, neomarksistowski sposób, nie dostrzegając tego, że przecież w dawnych czasach również biali ludzie byli często w bardzo nędznej sytuacji, że żadne społeczeństwo europejskie i amerykańskie też nie składało się z samych kolonialistów, tak, z samych jakichś, nie wiem, fabrykantów, którzy wykorzystywali podbite Indie czy inne tereny, ale również było tam wiele osób biednych, wykluczonych, których rodziny, potomkowie do dzisiaj są w jakimś sensie wykluczeni, prawda? No więc to takie winienie się za przeszłość albo branie też tego kultu innego, że trzeba szukać tych wykluczonych mniejszości i robić wszystko dla nich, czasem szukać na siłę, to akurat różne rewolucje na przykład obecnie się rozpędziły w stronę transgender, gdzie już odkrywa się, że jednak zbytni entuzjazm dotyczący tranzycji płciowych, które stały się modą, bardziej szkodzi niż pomaga ludziom, w tym na przykład gejom, tak? Bo często można taką osobę zmylić co do tego, kim ona naprawdę jest, jaka jest jej tożsamość płciowa tak naprawdę. Tego wątku nie będę teraz rozwijał, ale mówię tylko tyle, że istnieje oczywiście pewien ślad tego, że to mówienie o degeneracji Zachodu no, ma jakieś swoje przyczyny. Jest w tym jakaś prawda. Ale to nie znaczy, że Zachód jest słaby i to nie znaczy, że to, co jest u nas jakimś takim zapędzeniem się w ślepą uliczkę, to będzie trwać wiecznie. Tego nie wiemy.
Natomiast dalsze dzieje Chin, dalsze dzieje Tajwanu, który moim zdaniem jest taką lepszą wersją Chin i chciałbym, żeby ostatecznie ten chiński model, znaczy ten tajwański model Chin wygrał. Tajwański, ale też singapurski, malezyjski, bo mamy potężne mniejszości chińskie w innych państwach, również w państwach Zachodu, w Kanadzie, w Stanach Zjednoczonych, w Europie też, i w Chinach, w Australii, żeby ten model bardziej demokratycznych Chin wygrał nad modelem Chin maoistowskich. Ale dopóki ten model nie wygra, no Chiny są ogromnym zagrożeniem dla całego świata, ogromnym problemem. I ja osobiście z tego ich kryzysu się cieszę, tylko martwię się tym, że oczywiście może się pojawić ten taki imperialistyczny, militarystyczny łabędzi śpiew, na pewno z perspektywy osób dążących do totalitarnej władzy, rozpalenie całej ziemi, potężne zniszczenia tylko po to, żeby zachować pozycję, wydają się być bardzo rozsądnym projektem. Dlatego ja na przykład też nie wierzę w międzynarodowe umowy dotyczące globalnego ocieplenia, bo po prostu wiem, że Chiny, dopóki są państwem komunistycznym, nie będą spełniać tych umów, jeśli dla nich to nie będzie wygodne, jeśli przez to wypadną z wyścigu ze Stanami Zjednoczonymi. A wiemy, że Chiny są obecnie największym trucicielem atmosfery, największym emiterem gazów cieplarnianych, więc Europa tu nic nie wskóra, dopóki Chiny nie zamienią się w drugi Tajwan. A czy to się stanie w jakiejś najbliższej przyszłości? Czy jest możliwe, żeby Chińczycy żyjący w Chinach Ludowych stali się demokratami, żeby się zbuntowali? Ciężko powiedzieć. No, wydaje mi się niestety, że w jakimś sensie historia Chin jest podobna do historii Rosji, że na ich charakterze w dużej mierze zaważyło to, że zostali podbici przez ludy mongolskie. Chociaż oczywiście wcześniej Chiny istniały znacznie dłużej niż coś, co moglibyśmy nazwać Rosją, chociaż niekoniecznie coś, co moglibyśmy nazwać Rusią. To już może jest podobnie. To już jest historia Słowian, która moim zdaniem wcale nie jest dużo krótsza niż historia Chińczyków. Wbrew jakimś legendom, czy nawet przyjętym przez niektóre gremia naukowe faktom bez dużej dokumentacji, tak naprawdę, jeśli chodzi o jakieś obiekty rzeczywiste, archeologiczne. No ale właśnie, pytanie jest, czy Chiny mogą się zmienić, czy też właśnie są podobne do Rosji w ten sposób, że żyją mechanizmami brutalnych ludów mongolskich, fanatycznych, wtedy takich powiedzmy protonazistowskich. Przecież Czyngis-chan był psychopatą, dla którego estetyką było niszczenie miast, zabijanie ludzi. Gdyby on żył w dzisiejszych czasach, dysponując bombami nuklearnymi, to na pewno by je wszystkie wykorzystał. Nawet by się nad tym nie zastanawiał ani chwili, gdyby tylko miał taką potrzebę.
Tutaj pad nuklearny z takim potworem nie byłby w ogóle możliwy. No i właśnie taki potwór i jego potomkowie nadali rytm Rosji i nadali rytm Chinom. Dlatego mówi się u nas, że Rosja to Azja, mając na myśli Chiny Ludowe, a nie całą Azję, bo przecież Azja to też Japonia, to też Indie, to też Indonezja, to Sri Lanka, może to nie jest takie duże, ale Tajlandia powiedzmy. To są bardzo różne kultury. Niektóre z nich dorobiły się jakichś tradycji demokratycznych już znacznie wcześniej niż my zaczęliśmy o nich mówić. Ale faktem jest, że jeśli nazwiemy Azją, moim zdaniem to jest niepoprawne i mylące, ale jeśli nazwiemy Azją te wpływy Czyngis-chana i jego potomków na historię, na mentalność narodów, no to znajdujemy dwa takie narody, Rosjan i Chińczyków. Być może dlatego wbrew własnym interesom Rosja się tak mocno zbliża do Chin, bo tylko z nimi jest w stanie się zrozumieć. Nie jest w stanie się zrozumieć z Zachodem, którego nienawidzi i obecnie ofiarą tej nienawiści jest Ukraina biedna. I klei się do Chin, które mają najżywszy interes w tym, żeby po części zacząć pokojowo lub niepokojowo przejmować spore połacie Syberii i tak dalej. No ale oni jakby nadają na tej samej fali, jakby myślą w podobny sposób. To myślą tak samo jak Kubilaj Khan czy jak Czyngis-chan. Jest jakiś wielki wódz, który nawet dobrze, że jest silny i morduje wszystkich wokół siebie, a my mamy iść za nim. Że jeśli czujemy jakiś problem, to musimy uciekać do przodu, a naszą ucieczką do przodu jest podbój. Jest podbój, jest narzucanie siebie innym, jest tworzenie ideologii, która ma w sobie jakiś pozór abstrakcji, a tak naprawdę polega tylko i wyłącznie na podboju, na chęci dominacji, na tym, żeby rządzić całym światem, trochę jak w kreskówkach, prawda, że mamy tam takich wariatów, którzy chcą rządzić całym światem, takie groteskowe, kreskówkowe postaci. No to właśnie Rosja i Chiny generują takie postaci kreskówkowe, straszne, w jakimś sensie śmieszne, gdyby ta ich śmieszność nie oznaczała śmierci i cierpienia dla wielu milionów osób nadal. No, obecnie w Chinach tymi głównymi ofiarami ich reżimu są po prostu obywatele, którzy trafiają do chińskich gułagów. Niekoniecznie dlatego, że się buntują, że stać ich na prawdziwy bunt, dążenie do demokracji, dążenie do innego modelu państwa. Tam trzeba znacznie mniej, żeby podpaść władzę. Teraz mamy stały monitoring w wielu miejscach Chin, który przyznaje oceny każdemu poddanemu, czy też niewolnikowi chińskiego reżimu komunistycznego i jak się ma odpowiednio małą ilość punktów, no to ma się potężne problemy. To wszystko jest już tam bardzo dobrze technicznie i elektronicznie rozwinięte. No i cieszmy się z tego, że Chiny mają problemy. Miejmy nadzieję, że my, Zachód, mamy znacznie mniejsze problemy. Na razie chyba tak, chyba nie można mówić, żebyśmy mieli porównywalne z Chinami problemy. No i patrzmy na to, no, obecnie Putin ten swój łabędzi śpiew realizuje, w dużej mierze przez to, że Ukraina jest wciąż jeszcze niepełna, jeśli chodzi o swoje elity polityczne, że nadal jednak jest tam za dużo oligarchów. Gdyby było inaczej, Ukrainie łatwiej by się było bronić. No ale miejmy nadzieję, że wytrzyma. Wydaje mi się, że to będzie ważne również dla relacji świata z Chinami. Jeśli przegra, co mam nadzieję, że się nie stanie, to głównym problemem będzie Rosja. Chiny na tym aż tak dużo nie skorzystają. Ale chciałbym, żeby Ukraina wygrała, a jeśli chodzi o Chiny, no to oczywiście trzymam kciuki za Tajwan. Nie zapominajmy, że Tajwanu bronią nie tylko Stany Zjednoczone, ale również Japonia i Korea Południowa. A to też są przykłady azjatyckich cywilizacji, które poszły lepszą drogą niż Chiny. Tutaj akurat Korea jest przykładem w dwie strony. Pójścia lepszą stroną i pójścia w sumie podobną, bo ciężko powiedzieć, że Korea Północna poszła gorszą stroną niż Chiny. Poszła podobną stroną, tylko jest mniejsza, ma mniejszy potencjał. Nie miała swojego Nixona, który dał im fory, no więc jest taka, jakby były Chiny bez Nixona. No ale cóż, naprawiajmy błędy Nixona, płynęły one z dobrej woli, nie dziwię się tym marzeniom, ale no już jak widać na razie nie ma co marzyć o Chinach. Można co najwyżej życzyć im szybkiego upadku, a Chińczykom walki o coś innego, o demokrację, o wolność. Oby kiedyś się obudzili.